Bo teraz depresja to jest też modne słowo i ja uważam, że jest z jednej strony nadużywane. O, mam deprechę. Z drugiej strony ludzie w depresji są głęboko nierozumiani ym, i niewidziani. W momencie odstawiania leków, i to mówi każda ulotka, że stan może się pogorszyć, że mogą wystąpić próby samobójcze. Mamy teraz tyle narzędzi, które nam mogą pomóc, ym, że nieważne, czego się chwycicie tak naprawdę. Ważne, żeby gdzieś zacząć, czegoś się złapać. To, ym, to, co z wami na dany moment najbardziej zarezonuje, tak? Może to być psychoterapia.